Widziała syna ostatni raz kiedy?
Dzień przed zaginięciem wieczorem, bo już rano do niego nie wchodziłam, bo jechałam do pracy. Poszłam do niego, bo miał o trzynastej mówił, że babcia po niego przyjedzie, to mówię, pożegnamy się, nie, ukochaliśmy się i wszystko było okej, wszystko było dobrze.
Mhm. O trzynastej babcia po niego miała przyjechać następnego dnia.
Pytam się, czy jest spakowane. Babcia miała przyjechać o trzynastej następnego dnia, ale on się tak twierdził, że on się z nią tak umówił przez telefon.
Mhm. I, I co miało się dziać? On miał jechać do babci, tak?
On miał jechać do babci na wakacje, on się spakował normalnie, miał jechać do babci na wakacje.
To... Mhm. Gdzie?
Do Pleszewa.
Mhm. I pani wróciła tego dnia do domu?
Wróciłam tego dnia do domu około siedemnastej i mój tata powiedział, że pojedzie do sklepu, a ten rower był jego.
Mhm.
I mówi, gdzie jest jego rower?
Mhm.
Ja mówię, nie wiem. Dzwonię do, do tej babci, co Łukasz miał u niej być, ona nic nie wie, Łukasza nie ma, rowera nie ma. No to zaczęłam działać, zgłosiłam na policję. Był na, napis na szafie, że mamo, przy, nie wiem jak to pisało, że nie może dłużej żyć, coś takiego, że, że musi się zabić, no, że on mnie kocha i że ma na policję tego nie zgłaszać.
Mhm. Mhm. Aha.
Wczoraj szukaliśmy go wieczorem po wszystkich kolegach.
Mhm. Po znajomych, tak? Co, ci znajomi co mówią? Bo ja nie ukrywam, że też rozmawiałem na przykład z nauczycielami. Ja mówię, no mhm.
Z kolegą rozmawiał, ze swoim przyjacielem, yy, rozmawiał dzień wcześniej i nic na to nie wskazywało, że coś sobie zrobi, że, że gdzieś ucieknie.
Mhm. Była taka wersja, że on może gdzieś do Karpacza pojechał, bo tam macie jakichś znajomych, tak?
Nie, nie mamy znajomych w Karpaczu żadnych. On tylko napisał na blogu, że chciałby spełnić jeszcze jedno marzenie, że chciałby Śnieżkę zdobyć.
Mhm. Pani coś by mu chciała powiedzieć teraz?
No, żeby wrócił do, do domu, bo za nim tęsknimy. Łukasz, nie wygłupiaj się, wróć do domu. Czekamy na ciebie. To nie jest żadne wyjście z sytuacji, że sobie coś zrobisz. Proszę cię, wróć. Jak mnie słyszysz, to proszę cię, wróć. Ja już dłużej tak nie mogę. Nie, już dalej nie dam rady.
Mhm, spokojnie, spokojnie.